Witam serdecznie, jestem Lukas Gold i w dzisiejszym odcinku przeanalizujemy sobie wszystkie dowody na LSPD. A więc zaczynajmy. Materiał nagrałem dlatego, że przeprowadzam z ludźmi wywiady. I pomimo tego, że jako LSPD jesteście najważniejszą frakcją w mieście, ludzie wypowiadają się o was bardzo źle.
Bardzo nie lubię LSPD, nie szanuję, co po prostu moja koleżanka tam była i została wypierdolona bezpodstawnie.
Uważam, że to tak nie powinno być, bo jednak frakcja państwowa LSPD to jest jednak frakcja, która darzy się dużym zaufaniem publicznym. No nie chciałbym na przykład, żeby taki funkcjonariusz na przykład podejmował wobec mnie czynności. Jakiekolwiek.
Najgorsze jest to, że nikt nie widzi w tym problemu, że to wszystko uchodzi.
Nie ukrywam, że gdy na początku chciałem nagrać film, bałem się, że zabraknie mi dowodów, a nie chciałem moim widzom wciskać kitu. Na szczęście natrafiłem na kanał Weazel News, gdzie nagrali już o was taki materiał, ciemna strona LSPD. Z tego miejsca też chciałbym wam podziękować za bardzo fajny odbiór pod moimi filmami i zapraszam was na dowód numer 1. Na nagraniu widać, jak pan Pidik ochoczo przygląda się tym metodom przesłuchania i dodatkowo pisze, aby mu jebła. Jakby tego było mało, do pokoju przesłuchań wchodzi pan operator.
Skończony, skończony.
Zaczyna to wszystko nagrywać.
Stój w miejscu, nie ruszaj się.
Co mnie to interesuje?
Przykuwam cię do biurka.
Ja tu mogę nagrywać.
Kurwa, mikrofonu zapomniałem.
I tutaj mam dla was dobrą wiadomość. Całe nagranie z kamery pana operatora przejęła prokuratura. Mam nadzieję, że będzie również witał się tak ochoczo, wchodząc do celi.
Witam, witam.
Kończony. Kończony.
I tutaj zatrzymajmy się na chwilę, bo jest pewna niejasność. Niektórzy piszą, że pani Iwa jest w krajmie, albo że była, niektórzy, że jej nie ma. Otóż udało mi się ustalić, że pani Iwa faktycznie nie była w krajmie. Ale pominęliśmy jeden fakt. Wróćmy na chwilę do nagrania. Do nagrania z przesłuchania. Zwróćcie uwagę na kobietę w niebieskich włosach w pokoju przesłuchań. Niestety, jest to pani Iwa. Pani Iwa, która teraz jest liderem LSPD. Moim zdaniem powinna zareagować i nie pozwolić na to, aby w taki sposób przesłuchiwano zatrzymanego. Spotkałem się z człowiekiem, który mi wszystko wyjaśnił, który wytłumaczył, że pani Iwa była na tym nagraniu. Oboje byliśmy zgodni, że powinna zareagować, ale w kraju jej nie było. Puszczę wam teraz to nagranie, niestety jest troszkę w kijowej jakości, bo chłop miał chrypę. Ale żeby była jasność, ja nie twierdzę, że pani Iwa jest zła. W przeciwieństwie do pana Rogatka, do którego zaraz przyjdziemy. Ale to za chwilę. Nie twierdzę, że pani Iwa jest zła. Twierdzę tylko, że powinna zareagować. Ale to jest zweryfikowana informacja?
No tak.
Czyli jeszcze raz. Ta kobieta w rogu z mojego nagrania, co była takim niebieskim, to była Iwa Rogatek, tak?
Tak.
Która teraz jest liderem.
Tak.
I była na tym nagraniu, i była w tym, i widziała, co się dzieje, jakie po prostu były, powiedzmy, niedopuszczalne przesłuchanie.
I ci powiem tak, że to nic o nim nie świadczy, bo ta osoba, która przeprowadzała to przesłuchanie, no te dwie osoby, ich nie ma w frakcji już od tamtego tego spotkania na przesłuchanie.
Dwie osoby, czyli kto? Wiem, że tej białowłosej nie ma, ostrej i kogo jeszcze?
Ten, co był na kamerze, ten, co kamerował, wiesz, jaki kamerował, to przyszedł nagle z kamerą.
Tak, tak.
I ta, wiesz jaka, ta co, ta ostra.
Ta białowłosa, no.
No to ich nie ma w frakcji.
Jakby, dobra, rozumiem, okej. Czyli mamy tak, że Iwa tam była na tym przesłuchaniu, że białowłosej nie ma, bo wiadomo dlaczego. A czemu nie ma tego z kamerą? Dlaczego?
No, No chyba domyślasz się czemu.
Jeszcze raz?
Chyba niepoważność, nie wiem dokładnie, że on trochę dużo robił, ale ja jakby nie masz co winić tej Iwy, jakby no to nie ma co jakby winić tej Iwy. To tak nie miała jakby, no miała jakby zareagować, ale mniej więcej tak wyglądają te przesłuchania w każdej frakcji.
No.
Jest po prostu zły i dobry policjant.
No tak. No ale jeżeli...
Lidera tutaj, teraźniejszego lidera nie masz co winić.
Nie no, jakby jeżeli nie jest w crime, to jest na plus, ale jeżeli jednak była przy tym przesłuchaniu, no to trochę słabo.
No tak.
A zatem przejdźmy teraz do naszego bossa. Do naszego bossa, któremu się wydaje, że jest sprytny. A tak naprawdę on i jego ludzie popełniają błąd za błędem przed państwem. Na samym początku muszę przyznać, że wolałem chyba o tym nie wiedzieć. Wolałem o tym nie wiedzieć, bo im bardziej się w to zagłębiam, tym bardziej sprawa wydaje się dla mnie dziwna. O tyle dziwna, że dla mnie jest to dziwne, a dla kogoś jest to normalne. Gdzie docierają do mnie przecieki, że siedzicie we frakcji, jaką jest LSPD, dbacie o bezpieczeństwo, a jednocześnie jesteście w nielegalnej rodzince i to najpopularniejszej na wyspie. No to ja przepraszam bardzo, ale coś tu kurwa nie gra. Kojarzycie tą rodzinkę? Ponoć jest to najbardziej przestępcza i dobrze prosperująca rodzinka nielegalna na całej wyspie. I zasiada w niej Święta Trójca. Tak, Święta Trójca. Nie byłoby w tym nic dziwnego, ponieważ ta Święta Trójca zasiada również w zarządzie LSPD. Nie wiem. Okej, normalne. Normalne, że lider rodzinki nielegalnej był liderem we frakcji legalnej i normalne, że dwie osoby z zarządu rodzinki nielegalnej są w zarządzie we frakcji legalnej. To trochę jakby kurwa legalnie przemycać narkotyki. Ale patrzcie dalej.
To jest właśnie klub motocyklowy naszej świętej trójcy. To tam działają przestępnie, planują, jak popełnić przestępstwa, albo no, bo nie umówmy się, raczej tam o sprawach frakcji nie gadają. Tam popełniają przestępstwa, a dosłownie parę kilometrów dalej, czyli tu, dbają o bezpieczeństwo tego miasta. Rozumiecie? Tu przestępczość, tu dbanie o obywateli. Normalna sprawa. Nie wiem. Nie wiem, jak to kurwa skomentować. Nie wiem, jakim cudem ta frakcja jeszcze stoi. Jeszcze stoi na nogach, bo przecież to się kurwa wszystko sypie. Jedynie co, to mogę mieć żal do siebie. Bo ja naprawdę kurwa o tym nie wiedziałem. Nie wiedziałem o tym. Ale co się dziwić. Dobiera pan sobie ludzi, którzy nie umieją się wysłowić. Wszystkie dowody, które pokazałem w materiale, są prawdziwe. Jeżeli masz jakieśkolwiek zastrzeżenia do materiału, który zobaczyłeś w filmie, które powiedziałem nieprawdę, sprostuję to, ale tak nie będzie, bo każdy materiał był rzetelnie przeprowadzony i było tylko pokazane to, co wyrabiają wasi ludzie. To ja mam takie pytanie. Kto w końcu kurwa rządzi tym miastem? Panowie z klubu motocyklowego? Czy panowie z LSPD? No bo jeżeli te trzy osoby siedzą jednocześnie w nielegalnej rodzince i we frakcji państwowej, no to coś tu kurwa nie gra. Coś tu jest nie halo. Ale być może faktycznie. Być może faktycznie tylko ja jestem pierdolnięty i nie widzę tej różnicy. No nic. Widocznie tak to ma prosperować. Tak to ma wszystko być. Można być jednocześnie i gliną, i rodziną. Tak jak mówi pan. Idzie pan najpierw do LSPD. Idzie pan najpierw do Weazel News. Przeprowadza pan tam wywiad, na którym są wyciągane wszystkie błędy, jakie pan popełnia. Ten materiał się nie roznosi dużym echem, bo mój się rozniósł dwukrotnym. Tam mieli 300 wyświetleń, tu mamy 600. Wasz filmik. Mój filmik lata po waszym Discordzie. Siedzicie w zarządzie. Mówicie, że to bait. A tymczasem okazuje się, że zarządzacie największą nielegalną rodzinką. Bo każdy tak twierdzi. Każdy twierdzi, że ta rodzinka jest nielegalna. Każdy ją zna. I każdy twierdzi, że jest największa na wyspie, jaka należy do nielegalnych rodzin. I wszystko jest okej, niech se będzie. To jest kwestia sumienia. Ale jest jeszcze jeden problem. Bo frakcja LSPD też jest największą frakcją w mieście, która odpowiada za to samo, tylko to jest przeciwieństwo. Odpowiada za porządek i ład, żeby panował w mieście. Odpowiada za to, żeby obywatele czuli się bezpiecznie. Być może faktycznie jest tak. No bo jak później zrobić przejście? Jaką my, obywatele, mamy gwarancję, że ludzie w LSPD to nie są ludzie, którzy kiedyś z panem siedzieli w crime? Tak szczerze, jakby miał pan odpowiedź na to pytanie. Czy w LSPD siedzą ludzie, którzy siedzieli w crime? No pewnie, oczywiście, że tak. Bo z kim najlepiej współpracować? Wiadomo, że najlepiej jest pracować ze swoimi ludźmi. I tu się nie ma co dziwić, bo ja też bym wolał wziąć zaufanych ludzi, dawać im stanowiska, bo wiedzę, że mogę na nim ufać. Ale pytanie, czy obywatele mogą im ufać? Dla mnie to jest mega dziwne i nie powinno mieć miejsca. Dwie największe frakcje. Jedna frakcja, druga rodzinka. Jedna największa, że tak powiem, kryminalna na wyspie, druga największa i mająca największe zadanie pod względem bezpieczeństwa. Rządzą nimi ci sami ludzie. Ci sami ludzie, którzy poobejmowali stanowiska, czyli którym pan dał te stanowiska. Pan dał im te stanowiska, będąc liderem. Będąc liderem i tu, i tu. Będąc liderem u siebie i będąc liderem w państwówce.
No nic. Wystarczy tylko powiedzieć, że w tych żyłach płynie czysta kryminalna krew. Ale może to jednak prawda. Skoro ludzie się zmieniają, to czemu po prostu nie zrobicie tak, że zrezygnujecie z tego? Nie uważacie, że ludzie będą się wtedy czuli lepiej? Że będą mieli do was więcej zaufania? Jesteście największą frakcją, a nikt wam w tym momencie nie ufa. W sumie to nie ma co się dziwić. Zamiast odpowiedzieć na zarzuty, pan woli, cytuję, się po kogoś kurwa przejechać i go poszukać. Już się pan przejechał do Weazel Newsa na wywiad. I jak pan na tym wyszedł? To taka prośba, żeby po mnie też pan nie jechał, bo też pan źle na tym wyjdzie. <clears throat> A więc to nie jest państwowa frakcja, to jest kryminalna frakcja. Lider Lozinki pisał, że się po mnie przejedzie. Co pan chciał, kurwa, porozmawiać? O czym? O czym mamy rozmawiać, jeżeli wy u siebie nie potraficie zrobić porządku? Siedzi pan? Siedzicie. Bo to nie jest tylko pan. To jest zarząd. Pana prawa i lewa ręka. Siedzicie tam. I co robicie? Nic. Ludzie nie chcą nawet komentować w innych frakcjach tego, co się tam dzieje. Odmawiałem komentarza w tej sprawie. Ale wiedzą, że potrzebne są reformy. Wszyscy to widzą, ale wy tego nie widzicie. Może jakbyście zaczęli bardziej słuchać ludzi, że im się to nie podoba, że siedzicie tu i tu, bo cytuję pana Danego, nie musi pan nic robić, wystarczy, że pan jest. A wam to nie przeszkadza. Święta Trójca, trzy osoby, które siedzą jednocześnie tu i tu. I wam jest z tym okej. Wy nie dostrzegacie problemu. Ale już tak całkiem poważnie na zakończenie. Wskażcie mi, gdzie popełniłem błąd i który z materiałów lub słów powiedzianych jest kłamstwem, manipulacją lub niesprawdzoną informacją. Ja uważam, że powiedziałem wszystko zgodnie z prawdą i rzetelnie zweryfikowałem i potwierdziłem dowodami. Potwierdziłem dowodami. Nic nie zostało nakłamane i zmanipulowane. Mógłbym oszukać was, Mógłbym oszukać kilku ludzi, ale po co miałbym oszukiwać własnych widzów i robić z siebie idiotę, że publikuję materiał, który jest manipulacją. A żeby nie być gołosłownym i pokazać, że jednak nie jestem złym człowiekiem, wymagam tylko zmian, które dla większości ludzi, tak samo jak i dla mnie, są konieczne. Zapraszam pana na konfrontację. Na konfrontację. Tak pan jeździł, tak pan mnie szukał, chciał porozmawiać. Będzie pan miał okazję. Nie musi być to do mnie. Możemy pójść do największej prasowej, że tak powiem, na wyspie. Możemy pójść do Weazel Newsa i możemy tam odpowiadać na pytania. Ja zadam panu pytanie, pan odpowie. Pan mi zada, ja odpowiem. Zapraszam pana na debatę. Chciał pan mnie znaleźć, więc wstawię się w określonej porze i godzinie, która panu będzie pasować. Zapraszam na debatę, pogadajmy, bo ja uważam, że jest parę spraw, które pan akurat mógłby wyjaśnić, bo pan, jako poprzedni lider, namieszał najwięcej. Nie dogadujecie się z szeryfami, bo jesteście pokłóceni. Pan nie chce się tam pchać, bo tam pana nie chcą. Ale zmiany są potrzebne i to każdy wie. A, i tutaj macie właśnie wiadomość od szeryfów, załączam jeszcze. Odmawiałem komentarza w tej sprawie, chociaż wiedzą, że reformy są potrzebne, bo chłop mi to powiedział. Ale no, nie chcę udzielać wywiadu. Nie chcę udzielać wywiadu, więc trudno. Ale do pana Kaspra Rogatka chętnie zapraszam. Na debatę, na konfrontację, nawet do stacji Weazel News. Nie ma problemu. Wstawię się. Pogadamy.